Cześć wszystkim. <coughs> Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Sebastian Rysuje. Trochę mnie tutaj nie było, a to dlatego, że od listopada bujałem się z przeprowadzką i powiem Wam, że to była dla mnie katorga. Serio. To, co się działo, to jest po prostu jakiś jeden wielki kosmos, jedno wielkie nieporozumienie. Ja po prostu miałem już nerwowo dosyć. Dodatkowo złapało mnie jakieś choróbsko przed świętami, no i jeszcze próbuję to wyleczyć jakoś. No, już jest trochę lepiej, stąd też postanowiłem do Was przyjść z takim luźnym materiałem, w którym pokaz... Materiałem? Co ja powiedziałem? Materiałem, w którym pokazuję Wam moje nowe miejsce pracy, moje studio, w którym jeszcze za dużo tutaj rzeczy nie ma. Ja starałem się tutaj naprawdę już tak zadomowić i zaaranżować to, żeby to ładnie wyglądało, ale to z czasem pewnie się jeszcze mm, nadrobi. Także jeżeli słyszycie taki pogłos, jakieś echo, to bardzo Was przepraszam, ja postaram się w postprodukcji to jeszcze jakoś zniwelować, żebyście po prostu ten film mieli w fajnym odbiorze. Aha, i jeszcze bardzo ważna kwestia, ja wrócę na ten kanał, tylko dajcie mi jeszcze trochę czasu, bo muszę jeszcze pewne kwestie podomykać, pozamykać jakieś tam swoje sprawy, ogarnąć i ja na pewno wrócę. Także no, ja już tutaj nie gadam, no i zaczynamy. Możecie zobaczyć już przez drzwi, do których się wchodzi tutaj do tego mojego małego studia. Już jest tam jasno, bo pozapalałem światła, żeby do nagrań było jak najlepiej, a to dlatego, że jest szaro, buro i ponuro na dworzu, ale to nie ma co się dziwić, to jest styczeń. Po lewej stronie mam szafki oraz wszystkie swoje jakieś tutaj przybory, których używam. Na przykład często teraz pracuję neokolorami albo y, markerami na bazie alkoholu i tu mam takie pióro z ptakami namalowane. To nie ja malowałem, <laughs> jakby co. No i tutaj mamy, jak jest okno, no to po prawej stronie mam całe moje tutaj stanowisko pracy. Jest to takie małe biureczko z krzesłem. Tam nie będę Wam pokazywał pod spodem, bo są kable. Tutaj mamy Warszawę na obrazie, a tutaj jest taki mały kącik po prawej stronie, w których trzymam też luminensy, no bo ich też często używam, oraz taką mam małą wystawkę moich retro kredek. Jeśli zapytacie mnie, co to jest za półeczka, to słuchajcie, to jest półka z Action. Ona była do herbat. Ja tam sobie wszystkie washi tape'y poukładałem, jakieś tam takie duperelki, rupiecie, aby mi po prostu to się nie walało. I powiem Wam, że to jest bardzo fajne rozwiązanie. Planuję sobie jeszcze kupić jedną taką, bo to naprawdę jest spoko. No i tutaj mam luminensy. Co to, linijka leży na nich?
No linijka, no bo pewnie nie miałem gdzie wsadzić. Zobaczcie, ile już mi ich ubyło, bo ja naprawdę ich często używam, dlatego one tutaj tak po prostu otwarte sobie leżą. No i tu jest taki mały właśnie kącik mm, z moimi tutaj rzeczami. Tu jest ilustracja na ścianie powieszona. Jest to kolorowanka, którą kiedyś wraz z Turdus Concept zrobiliśmy. No i tak sobie ten oryginał oprawiłem w ramkę i tak sobie wisi. W biurku, jak możecie zobaczyć, no nie dzieje się za dużo, bo ja tutaj chciałem oszczędzić sobie jak najwięcej miejsca, bo to biurko nie jest duże, bo to ma metr dwadzieścia chyba szerokości, więc no wiecie, ja chciałem tutaj mieć jak najwięcej miejsca, żeby mi się komputer do pracy zmieścił oraz żebym miał dużo właśnie miejsca na rysunek. No i tutaj mam temperówkę, ołówek automatyczny, ten Blossom, którego też używam, no i pędzle sobie w szklankę wsadziłem, bo jeszcze nie mam ładnych pojemniczków, ale to tak jak mówię, wszystko się powoli tutaj ogarnie. Tam mam lampę, jak widzicie, no i stojak koło kaloryfera stoi, a tam mam moją Editkę z filmu Downton Abbey. Bardzo lubię tę postać, narysowałem ją i bardzo mi się podoba i tak postanowiłem sobie ją tutaj powiesić. Przejdźmy może, słuchajcie, do tego stanowiska tutaj, stanowiska, do tych mebelków, a to dlatego, że w nich jest bardzo duża zawartość i chciałbym właśnie Wam to pokazać, więc zacznę może od tej pierwszej, tylko jak ja mam to nagrać? Czekajcie. No dzień dobry moi drodzy, witam Was z podłogi. Jak widzicie, tutaj jedną szafkę otworzyłem. No musiałem tak to po prostu nagrać, no bo tutaj nie mam zbytnio e, miejsca. I dla fanów Caran d'Ache'a będzie to coś niewiarygodnego, podejrzewam. E, ja już się do tego przyzwyczaiłem, bo to jest moja praca, moja normalność, także e, tu mam wszystkie kredki, wszystkie zestawy, które mi są potrzebne do e, czy nagrań, czy do jakichś recenzji, czy do zdjęć, które dla Was robię na social mediach, na Instagramie i na Instagramie karandasz kropka p l, jak i na moim Sebastian Rysuje. Serdecznie Was tam zapraszam, bo naprawdę tam macie o wiele więcej materiałów niż tutaj, także warto sobie nawet takie konto założyć po prostu do wglądu i mnie tam obserwować, bo naprawdę tam macie ogrom prac, ogrom zdjęć, ogrom wszystkiego. Po prostu naprawdę jest tego dużo. Ale dobra, ja już tutaj się nie rozgaduję. Słuchajcie, e, ja mam taką manię, znaczy manię, e, no mam taki nawyk, że ja wszystkie produkty swoje, które mam, trzymam w opakowaniach, albo tekturowych, albo po prostu tych takich oryginalnych, jak blaszane puszki czy coś. E, I tak jak możecie zobaczyć, nawet mam karton po e, temperówce, która stoi na, na tym, na biurku, ale powiem Wam, że jedni mogą się ze mnie śmiać, inni nie, ale to jest dobry nawyk, bo słuchajcie, jak właśnie miałem tą przeprowadzkę, to mi te kartony naprawdę tyłek uratowały, serio. No i no widzicie, no co tutaj się dzieje, tu jest wszystko, po prostu wszystkie kredki, jakie mam, ale nie tylko z karandaszem, bo starałem się tak poukładać tych, co mam najwięcej i tych, których najczęściej używam tutaj z brzegu. No i tutaj też jest karandasz, a tutaj pod spodem już mamy różne rzeczy do, e, słuchajcie, do zdjęć właśnie, jakieś ozdóbki, pierdółki tam jeszcze są. E, I jak możecie zobaczyć, tutaj Mam szufladki po mojej komódce. Ci, co mnie oglądają, wiedzą, że ja miałem na biurku kiedyś taką drewnianą komódkę. No to tylko mi to z tego zostało. A wiecie dlaczego? Dlatego, że przy przeprowadzce... Co ja tu uderzyłem? Dlatego, że przy przeprowadzce niosłem karton taki z rączkami. No i na tym była właśnie ta drewniana półka, którą dostałem od mojej przyjaciółki w prezencie. Serdecznie Cię pozdrawiam, jeżeli mnie teraz oglądasz. No i w tym kartonie też był tablet graficzny i takie tam różne rzeczy. I słuchajcie, schodząc z jednego mieszkania po schodach, chciałem to zapakować do samochodu i mi się rączki urwały i mi to wszystko rypło na chodnik. Razem z tym tabletem. Ja przeżyłem, słuchajcie, mini zawał. Ja myślałem, że ja po prostu tam padnę na tym chodniku. E, moja mama pomagała mi w przeprowadzce, więc pomogła mi to szybko zebrać. Dużo rzeczy się stłukło, dużo się rzeczy popsuło. No tak jak właśnie ta szafka, o której Wam powiedziałem. Na szczęście tablet jest cały. Bo co? Bo był wsadzony w oryginalnym kartonie, nawet ze styropianem w środku, bo ja to zbieram po prostu. Ale uff, była mała drama, ale na szczęście wszystko wyszło ok. No tylko szkoda tej półki trochę, nie? Bo bym sobie ją postawił na biurko i coś to by tam było, a tak to... Hm, no cóż. Mam tutaj atramenty, neokolory w takich małych zestawach, dużo długopisów właśnie ym, gdzieś tam do podpisywania, do rysowania długopisem, bo często też sobie gdzieś rysuję długopisem w szkicownikach. No wszystkie po prostu potrzebne mi rzeczy, które ym, chcę mieć pod ręką, mam je właśnie tutaj. W drugiej zaś półce mam bloki i tam za chwilę też przejdziemy. Właściwie... Właściwie co chciałem powiedzieć? Nie wiem, ja jestem dzisiaj taki zakręcony jak barani stolec. Naprawdę, sorry. A tu jeszcze mam e, mój taki piórniczek z pędzlami, bo mam tam część pędzli właśnie na biurku i część tutaj. Bardzo fajne takie etui od Daily Romi kiedyś dostałem. Kiedyś, kiedyś. Oczywiście mam tutaj też tańsze kredki, a i... Co ja zrobiłem takie? O, ryba, karp. Okej, Seba. Ale też kredki mm, tańsze jeszcze mi dojdą. Czekam na paczki, żeby zrobić dla Was unboxingi, żeby zrobić dla Was testy, także naprawdę będzie sporo. Gołąb tam mi atakuje balkon. W ogóle to chciałem Wam jeszcze pokazać jeden prezent, który dostałem od mojej Wicki, jak byłem w Katowicach e, na evencie. Słuchajcie, zobaczcie, narysowała mnie tutaj. Takie piękne, urocze, nie? I powiem Wam, tak mi się podoba to. Postawiłem sobie to tutaj na szafce, żeby stało i mi cieszyło oczy. Także naprawdę bardzo Ci dziękuję. Wiesz, że mówię do Ciebie. Tak, you, Ty. Także dzięki. Bardzo mi to umila tutaj czas. Dobra, przechodzimy do drugiej półki, tylko no mówię, sorry, że takie są cięcia, ale po prostu no na czworaka to tak trochę ciężko, nie? <laughs> Jezu, nie wiem, co się ze mną dzisiaj dzieje, znowu nie włączyłem nagrywania i znowu tu usiadam, drugi raz będę Wam mówił to samo. W tej szafce, słuchajcie, już tak na szybko naprawdę powiem, bo już mi się, powiem Wam, nie chce. Już to z tym nagraniem, ja nie wiem, co dzisiaj ze mną jest nie tak. To jakaś Guantanamera na mózgu.
Nie wiem, jakieś zaćmienie mam chwilowe. Słuchajcie, w tej szafce mam wszystkie moje papiery. I ktoś może do mnie powiedzieć, że o Seba, posprzątałeś sobie tak pod YouTube'a, żeby pokazać. Nie, słuchajcie, ja jestem osobą pedantyczną, ja lubię porządek, ja w całym mieszkaniu tak mam wszystko poukładane, no bo po prostu lubię mieć wszystko na swoim miejscu, lubię też szanować swój czas. Kiedy nagrywam coś yy, albo rysuję dużo ilustracji, to po prostu chcę otworzyć szafkę, wyciągnąć sobie blok i yy, zacząć pracę, a nie przekopywać się przez jakieś tam sterty tego wszystkiego, nie? E, przy okazji, jak mam ten blok, to Wam polecam firmę Magnani tysiąc czterysta cztery, bo to są bardzo dobre bloki, ja jakieś dostałem w prezencie. Je ciężko dostać w Polsce, ale naprawdę warto się postarać i wydać na to kaskę, bo są naprawdę świetne. I nikt mi za, za tą reklamę nie zapłacił, jakby co. Ja Wam mówię tak z ręką na sercu, że te bloki są naprawdę świetne. Są różne gramatury, są bloki pod y, akryle, gwasze, pod rysunek, kredki, y, akwarele, naprawdę bardzo, bardzo fajne. No i co? Tutaj mam jeszcze bloki z Paper Concept, które też dostałem od, od właśnie sklepu Paper Concept do testów kiedyś i bardzo też sobie chwalę. To jest taka tańsza wersja, fajna. Mam też ze Stiflexa, których używam, z Karandasza, też bardzo fajny blok tutaj, o jest, już mi się go powoli kończy. No trochę mam ty, tutaj tych papierów i będzie jeszcze więcej, bo mm, tak jak Wam mm, też wspominałem wcześniej, że no czekam jeszcze na paczki od... Y, coś tu uderzyłem, od tańszych marek, które chcę przetestować i pokazać Wam tutaj na kanale. No, tu mam jeszcze karton, bo oczywiście kolekcjonuję karton, <laughs> kartony, jak to mówię na głos, to po prostu się czuję głupio. No ale no tak mam, że, że wolę mieć taki grubszy karton i pochować sobie na przykład tak jak w tym przypadku, na przykład w tym przypadku masło maślane, ym, większe formaty, że mi się po prostu nie pogniotły. I tu na dole mam oczywiście tablet Bosto yy, i karton <laughs> po laptopie, który zabieram yy, gdzieś tam w podróż, jak gdzieś jedę na jakiś event albo na jakieś warsztaty, bo potrzebny mi jest, a taki karton się przydaje, no bo ja się boję, że mi się ten laptop uszkodzi. A tak to wiem, mam pewność, że nic mu się nie stanie. Tutaj mam jeszcze bloki ze Stiflexa na dole, a tutaj mam segregator z moimi pracami. On jest nieco cieńszy, ponieważ przed przeprowadzką na poprzednim mieszkaniu wyrzuciłem bardzo dużo swoich starych rysunków. Ok, go ahead, skancelujcie mnie, proszę bardzo, wywaliłem swoje rysunki, możecie na mnie krzyczeć, proszę bardzo, go ahead. Ale no, niestety, były stare prace, były brzydkie, uważam, że teraz troszeczkę mi się skill poprawił, a tamte prace, no nie podobały mi się, a po co ja mam je wszędzie tachać, wszędzie je ten. One też nie były ani na sprzedaż, ani nic, to były takie jakieś tam, no wiecie, rysunki, które raz wyszły, raz nie wyszły. No i się po prostu ich pozbyłem i zyskałem więcej miejsca. Dobra, ja już tutaj się nie upokarzam z tej podłogi, przejdę do biurka, jakoś zakończę ten materiał.
No i dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki materiał Wam się spodobał. Wiem, że on jest nieco luźniejszy, nie ma tutaj jakiejś wielkiej merytoryki, ale no chciałem Wam pokazać, jak tu mieszkam, jak się ogarnąłem, jak tutaj te studio moje nowe wygląda. No i mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie ten kanał, aby być na bieżąco z filmami, które tutaj dodaję, bo one będą, tylko tak jak powiedziałem, dajcie mi trochę czasu, żebym to wszystko ponagrywał, ogarnął. No i jeszcze czekam, aż mi te paczki przyjdą, żeby no, zrobić unboxingi, jakieś tam recenzje właśnie yy, przyborów z tańszych półek cenowych. No, no i jeszcze chciałem Wam powiedzieć, bo tak na sam już koniec, bo no ten film jest moim pierwszym filmem w nowym roku, więc życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku, dużo kreatywności, dużo weny, dużo miłości i przede wszystkim zdrowia. Także no, widzimy się już niebawem. Trzymajcie się i pa!